Dobrze to wygląda, dobrze, no. Daniel Ciechański.
Polecam serdecznie. Jakość, jak to mówi Boniek, ZB Top.
Po prostu druga skóra. Nie, dobre emki. To jest emki.
I ty trzymiesz to?
Cześć.
Poznajcie się, bo to jest...
Cześć Gabi.
Iwona. Łaniek.
Tak. A to jest Łaniek.
To jest nasz młody praktykant. Który się bardzo na ten.
Cześć.
Tam widzisz, to jest Maciek.
Maćka poznałam.
Maciek, który nam przynosi siano.
Wszyscy już chyba.
A ty powiedz coś o sobie. No. Kiedy się urodziłaś? W Małkini, w drugiej połowie miesiąca?
A ja się urodziłam w Święto Odrodzenia Polski.
Czy ty jesteś z Nowego Sącza w ogóle?
Tak.
Z Sącza. Czy wiesz, że prezydent Nowego Sącza to jest mój bardzo dobry przyjaciel?
Nie wiem. Nawet przyznam szczerze, że nie wiem, kto jest teraz prezydentem Nowego Sącza.
Jego przyjaciel.
Bardzo dobry.
Ważne kto, ważne, że jest moim
Koszuleczka. Chciałaś, macie tę kolkę jeszcze?
Znaczy ja nie chciałam.
Masz tą kolkę w końcu.
Pięknie.
Co dostałaś?
Cześć.
Co jest do wzięcia?
To jest do wzięcia. Ten już by chciał coś wynieść, no.
Nie, co nakładacie?
Tak, proszę bardzo.
Ojej, zaraz ci Ciechan da. Zaraz ci
Mój rozmiar?
To jest pierwsza historyczna.
Misza,
To też będzie oversize, ale to już masz
innego, żeby założył. Tak.
Cześć,
No to więc to masz.
Masz.
No ja mam na przykład
To jest trochę oversize.
Dobrze, czyli zaczynamy od prezentu.
Wszystkie nasze programy.
Mi się podoba.
Porządna firma, nie?
Aha.
Od razu pojawiły się kulki. Po co nam te kulki dzisiaj? O co chodzi?
To wszystko dlatego, że mamy sponsora, którym jest Lotto, a w zasadzie partnera tego programu i powiem wam, że to są kulki, które rzeczywiście są tam wylosowywane i też byliśmy mocno zaskoczeni, bo myśleliśmy, że te kulki są zdecydowanie większe.
Moje niespełnione marzenie, muszę wam powiedzieć, to jest bycie panem Lotto. To jest po prostu fucha marzeń. Mało tego, mam przyjemność osobiście znać pana Ryszarda Rembiszewskiego, pana Lotto tego. To mój bardzo dobry znajomy i muszę powiedzieć, że zawsze mu zazdrościłem, więc gdyby nie kanał sportowy, to być panem Lotto. Uszczęśliwiać miliony Polaków wygranymi.
Patrz. Jestem już gotowy na te Mistrzostwa Świata. Spójrz. A nie, 11. No to nie.
No, blisko.
Ja to tylko się staram, żeby tak w górną ćwiartkę, no przecież nic więcej nie. A ładna, ta Diego jest naprawdę ładna, ale to można było takie serie wypuszczać. Zrobić Zlatana.
Krzysiek, u ciebie wybór był prosty, Diego Maradona.
Diego Armando Maradona.
Ale ciekawe, na pewno wszystko pokażemy w poniedziałek w Misji Football.
Proszę bardzo. To jest wersja testowa, ten numer jest trochę za wysoko. Obniżymy go troszeczkę, żeby ładniej wyglądał. Ale
Troszeczkę przysłania chyba kaptur, nie? Górę.
No właśnie, dlatego obniżymy trochę numer, żeby był ładniej. Ale generalnie jest fajna, bo jest też jakość znakomita.
A byłaby szansa, żeby była biała bluza z kapturem z tym?
O, wiesz co, tak to...
Nie.
Na razie mamy w sprzedaży mamy taką bluzę z tym.
Aha.
Mamy tą bluzę, mamy bluzę Diego Maradony, ale ciężko tak wyszyć coś, wiesz, na jedną osobę.
No, rozumiem,
Ale specjalnie dla ciebie zrobimy później. No, ale daj nam tydzień. No jak mi idzie? No jak wiadomo komu w deszczu, no.
A nie no, 31 masz, no to tak.
Proszę cię.
Co, 13?
Ważne, że ja trafiam jakby w jeden sektor, to mnie cieszy.
Ale nie chciałeś akurat w ten, nie?
Ale no chyba żartujesz, no co ty, no przecież jestem w stanie trafić gdzieś. Staram się tak, no mniej więcej. Da, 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 da. Po ile te spodnie?
Jak dla ciebie, drogi kawalerze, 200.
Macie te spodnie jeszcze? Macie te spodnie jeszcze?
Mówię się, że spodnie tylko jedne.
Najpierw faktury byś opłacił, a potem zaczął kupować.
I już było miło.
Znaczy dzisiaj jeszcze luz, ale myślę, że za tydzień jest mój... Mogę już to mówić? Znaczy, nie wiem, czy ja mogę mówić, bo moim gościem jest stand-uper. A kiedyś moja przyjaciółka zabrała mnie na swój stand-up.
Dzień dobry. Buongiorno, buonasera. Buongiorno, buonasera.
No ja ci powiem, że tutaj to jest jakiś niezła ten. Na początku nie wiedziałem, co to jest. Myślałem, że to jest jakieś hasło, jakaś enigma, a tu jest wszystko. Hejt Park, Misja Football, stanowisko, nocne zebranie zarządu i tak dalej, i tak dalej. A to mi się podoba, zobacz, taka wyszywana, taki kanał sportowy. Normalnie Zibi top, Zibi, ja ci powiem, dzwoniłem w parę miejsc, te bluzy to top.
Proszę Państwa, ponad dekadę trzeba było czekać, żeby taka koszulka została wyprodukowana. Na pewno każdy z nas ma kilka swoich ulubionych fraz. Ta może nie jest najpiękniejsza i prawdopodobnie nasi przodkowie w osobach Mickiewicza, Słowackiego, Krasińskiego czy Norwida absolutnie nie byliby ze mnie dumni, ale to jest mój tekst i tego nawet potomkowie Mickiewicza mi nie zabiorą.
Mieć silny mental, trzeba mieć tu, trzeba mieć silny mental. No.
Mental, mental, to jest tu, albo to masz, albo tego nie masz. <laughs> A co ty masz?
A ja mam? No zobacz, to jest fajne, no bo to są wszystkie programy nasze tu.
Uwaga, uwaga! Krzysiek?
Zerknij.
Czy się klopujesz?
Introducing first in the blue corner.
Pięknie.
Dobra, muszę
Ja w ogóle chcę się tak, ja chcę się zaprezentować.
Przespaceruj się tutaj, bo masz nawet spodnie, masz gacie, które...
Tak.
Bo ty jako jedyny masz gacie.
To jest bluza, którą my wyprodukowaliśmy.
A.
Natomiast to jest bluza testowa.
Odwróć się z drugiej strony, pokaż, jak to robią modelki na wybiegu.
Z tyłu ma numer. Ten numer pójdzie troszeczkę w dół, bo jest minimalnie za wysoko.
A, okej, żeby nie
Tak uznaliśmy, że
Kaptur, żeby nie zasłaniał.
kaptur nie zaczął. Ale weź się przejdź jak modelka, no o tak, no.
kaptur zasłania, ale jest...
Ten, down, ten, down.
Ale mógłbyś wypiąć usta bardziej?
A pamiętaj, one idą...
Ile masz followersów?
No. I spodnie masz na sobie bardzo ładne też, bo to są też spodnie kanału sportowego.
Tylko muszę je podciągnąć.
Poważnie? No, tak.
Tak. I spodnie mają taki dyskretny napis kanał sportowy, czego pewnie
Ale tylko przyjechały na niego, rozumiesz? I taki ma być.
To jest taki kubeczek, zobaczcie, nie myl odwagi z odważnikiem.
Nie my...
No.
A koszulkę masz lepszą jeszcze.
Koszulkę mam, no ja tutaj się ubrałem dzisiaj.
No weź, musisz wstać. Musisz wstać.
Dzisiaj się tak ubrałem, o, widać?
Poczekaj, dojedzie Krzysiu, tylko się nie ruszaj, nie ruszaj się już.
Dojedzie?
O, no w zasadzie nic nie musisz mówić.
Widziałem zdjęcie.
Nie musisz...
Wyjebane mam na frajerskie gadki.
Mental, musisz mieć silny mental.
Właśnie, jeśli dałbym coś z mentalem.
No.
Amator.
Amatorzy.
I co z tymi kulkami? My je musimy oddać?
Jest!
Nie, teraz już nie mogą się wycofać.
Dobrze? No. Dobrze.
Bardzo sympatycznie i zapraszam na czwartkowy Hejt Park.
Powspominaliśmy. Najważniejsze, że ustaliliśmy 6 liczb, na które jutro zagramy w losowaniu Lotto i już zaczynamy rozparcelowywać te ponad 20 milionów złotych, które wygramy. Myślę, że to jest bardzo istotna sprawa. No w sumie, wiesz, no wszystko się odbyło bardzo dobrze.
Iwona dużo uśmiechu wprowadziła, nie?
Mam nadzieję, nie wiem jaka była reakcja na jej, nie czytałem czata, więc nie wiem co tam się dzieje. Czat zareagował jak? Pozytywnie?
Bardzo dobrze.
Tak?
<laughs> Bardzo dobrze.
To bardzo się cieszymy w takim razie. No jak widać Iwona tutaj wchodzi z drzwiami i oknami i z futryną, tak jak powiedziałem. Powiem wam w tajemnicy, że początkowo się bała prowadzić tych hejt parków. Mówiła, że nie, no ja nie wiem, czy ja dam radę. No potem jak się zgodziła, no to postaram się was nie zawieść, postaram się nie być od was gorsza. Ja mówię, kurde Iwona, ty masz po prostu jak w reprezentacji Polski wchodzisz, masz powiedzieć, będę najlepsza, tych frajerów wszystkich prowadzących do tej pory po prostu pozamiatam. Tylko ja to będę prowadziła. No i już widzę, że się zmienia nastawienie, już jest taka dużo bardziej pewna siebie, fajnie jestem. Cieszę się na tę współpracę.